Szukałam jej po całym domu. Mówię, no chyba musiała uciec komuś. A ona siedziała zamknięta w szafie. Wypadł z tych sukienek. Chciałaś w sukienkę się przebrać? Być jak księżniczka? Nie, słuchajcie, ta wskoczyła na biurko, wygląda przez okno, a Kiara się wydurnia.
A to się wydurnia.
Iwi, jedzonko? Jedzonko? Chcesz? Dopiero wróciliśmy, więc jeszcze nic jej tu nie dałam.
Piłka hop, hop, piłka hop.
Co tam?
Mama, i to też jest ta przytulenka.
Squash, jak to się nazywa?
Squishmallow.
Squishmallow. Od kogo dostałeś ten monopol?
Od cioci Andzi.
Chyba ciotka wiedziała, co lubisz.
Tu mamy na urodziny, które dostałam. To jest napisane wyraźnie.
Wyraźnie, Squishmallow, tak. Powiem Wam tak, jeżeli siedzicie na kanapie i zastanawiacie się, czy pójść biegać, bo ja tak siedziałam od pół godziny, scrollowałam Instagram i zamulałam i czułam, że jeszcze bardziej się zamulam, to idźcie biegać. Ja się zebrałam sobie, jest już późno w ogóle, za późno na bieganie, ale stwierdziłam, że muszę się dziś pakować, nie mam dzieci, więc kiedy jak nie teraz, żeby zrobić trening, żeby jeszcze mieć siłę, no i żeby móc sobie tam na małe co nieco pozwolić, bo jadę w miejsce, w którym uważam, że jest naprawdę mega smaczne jedzenie. Więc idę biegać. Oglądałam właśnie takiego reelsa chyba wczoraj czy przedwczoraj, gdzie Ronaldo się wypowiadał o tym, że sport, zdrowa sylwetka, zdrowe ciało to nie jest kwestia motywacji, tylko determinacji i dyscypliny, więc chciałabym zbudować taką dyscyplinę, że jednak nie będę się zastanawiała pół godziny, czy iść biegać, tylko po prostu pójdę biegać. Więc już się ubrałam w najlepsze ciuszki. Powiem Wam, że ciuszki też są fajną motywacją, bo mam taki top, którym bardzo dobrze się czuję. On jest zbudowanym biustonoszem, w ogóle mega Wam polecam. Jest super do biegania i ciuszki to jest taka fajna motywacja, żeby się fajnie czuć, żeby fajnie pójść biegać. Nie wiem, czy będzie mi nie za zimno i czy nie spotka mnie deszcz, ale mam nadzieję, że nie. Dam Wam znać później, ile przebiegłam, ile kalorii spaliłam. Buziaczki, pa, pa, pa!